To naprawdę jest prosta sprawa i dziwi mnie to, że tyle razy trzeba o tym przypominać. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja przychodzę z tym samym apelem co wczoraj do pana ministra Siemoniaka, bo okazuje się, że przez dwa dni służby nie potrafią skasować wrażliwych danych, które cały czas wiszą na stronie Radia Kielce. Panie ministrze, jak pan nie umie skasować tych zdjęć ze strony publicznego nadawcy, proszę zapytać się pana ministra Klimczaka. Pan minister Klimczak potrafił te wrażliwe zdjęcia usunąć ze swojego profilu na Twitterze. To naprawdę jest prosta sprawa i dziwi mnie to, że tyle razy trzeba o tym przypominać. W sytuacji, w której mamy włączony system Charlie, objęte są nimi linie kolejowe, zdjęcia z lokalnego centrum sterowania ruchem kolej- kolejowym w Sędziszowie nie powinny być dostępne publicznie. Prosta sprawa, jedna rzecz do załatwienia. Liczymy na to, że do końca dzisiejszego dnia te zdjęcia po prostu znikną. Dziękuję.
Subskrybuj po więcej.